To było ustawione, ale...
Totalnego przegrywa. Ale mieli trochę talentu aktorskiego w sobie chłopaki, no nie można im odmówić.
Ja rozumiem, że to jest dla beki, ale tu nie ma żadnej energii. Trump produkuje Trumpki. O kur... Lewica produkuje Lewisa. I like your sketches, you show me your boob.
<laughs> Bubis.
Dzisiaj będzie o bogatym człowieku.
Właściwie to jest pseudo podjeba, tania podjeba Lorda Kruszwila, który się już skończył.
Oczywiście wszystko dla beki. Film jest... Po...
<laughs> Nie.
Podejrzewam, że tam wszystko jest w celach humorystycznych.
I nawet nie jest oryginalne.
To u nas też będzie w celach humorystycznych.
Albo... Oczywiście, jak zawsze.
Jeżeli chcecie poznać Edka, bogatego człowieka,
Edka, z, Edek z, fabry, z fabryki kredek, albo... Nie wiem.
Zbawcę świata.
Edek, kurde, to jest dobre imię dla poziomki na przykład.
chcecie być w tej armii,
Gdzie was ktoś filmami nakarmi.
to zasubskrybujcie.
Pachnij, to będziesz ci pachnięty.
To się kalkuluje.
Znaczy, nam się kalkuluje, wam nie do końca. Znaczy, przynajmniej będziecie wiedzieć, kiedy dwa debile coś dodały. Na fąfla wejdźcie, bo tam, wiecie, niektóre fajne dupeczki puszczają, kółeczka.
Zapraszamy was na podróbę Kruszwila, która też jest pewnie...
Znaczy, jak samego Kruszwila już nie lubiłem, to jego podróbki to już jest w ogóle.
Kruszwil w ogóle jeszcze nagrywa?
Nie.
Wiem, dobra i...
jedenaście tysięcy koła subskrybentów i jest ubrany na różowo.
Jest popularny i generalnie w tym momencie strzelamy sobie w kolano, będąc mniejszym kanałem. Czujesz się postrzelany?
Stało, że to jest... Nie.
Ups.
Cześć, ja jestem bogaty Edek. Dobry ubiór to podstawa, natomiast rozkazałem swojej służącej, aby zamówiła dla mnie dwie pary z nowych dżinsów. Od
Popularnych projektów.
Od pro, pro, popularnych projektów.
Czy tak wygląda człowiek, który ma pieniądze?
No. To jest mieszanka poziomki i Kruszwila.
O!
Przed oglądaniem zostaw łapkę w górę wraz z subskrypcją. Zapraszam do oglądania filmu. Ja będąc tak zamożną osobą, nie pozwalałem sobie na to, by moje ciało znajdowało się dwa razy w tym samym ubraniu.
Wiecie, bo trzeba na YouTubie mieć pomysł na siebie.
A to jest, yy, jak ostatnio walimy o tych TikTokach, to to jest coś zerżniętego.
TikTok to jest jedno wielkie zerżnięte gówno. Jak tam jest coś oryginalne, to za dwie minuty nie jest.
Tak. I ja wiem, że na przykład jak czasami coś tam nagram sobie z dziewczyną, bo jej się nudzi, to to jest, to już tam było. To po prostu było na tym TikToku. To jest zerżnięte, tylko że bez pokazywania dupy.
Są to dżinsy marki Tommy Hilfiger i Hugo Boss.
Osobiście wolę Ralpha Laurena,
Lars, Lars Reiner, La, Lars Lorney, Reiner.
Lark Lorena. Co we...
Nie wiem, choć się domyślam.
Nie wiem, nie znam gościa, kurwa.
lecz sprawdzę dokładnie, co zostało mi dane. Najpierw te spodnie.
Wiesz, bogaty człowiek też go stać na...
Zostaw te pianki!
Bogatego człowieka stać na takie pianki na przykład. Stać go na człowieka, który <clears throat> tą kamerę jakoś nawet normalnie podniesie, normalnie nagra, normalnie zmontuje, a nie pseudoefekty.
I nie pierdolnie jej jak...
Jeszcze brakuje tutaj takiego typowego intra z Panazoida, kur...
Tak.
Oni się Peter. No, to nie są fejki. Ale sprawdzimy te. Te wyglądają najbardziej legitne.
Trochę styrane, nie uważasz?
No tak w ogóle nie widać, że one...
Są używane.
Dokładnie.
Są legitne, no. Bardzo. To co są za w ogóle za badziewia, których z moich służących pozwoli sobie na takie haniebne posunięcie.
Wiecie co, Kruszwil jak Kruszwil, ale on przynajmniej umiał grać.
O Jezu.
A tutaj nawet gry aktorskiej żadnej nie ma.
Ale wiesz co, tu chodzi?
Jeżeli o ciebie chodzi, to nie wróżę ci żadnych rewelacji. Kaczka! To maks, co może z ciebie być.
Jemu, on jakby, on tak specjalnie by nawet robił, ale to...
Ale to jest, znaczy to wiadomo, że to jest specjalnie zrobione, to jest typowa właśnie, wiesz, wszystko ustawione, bla bla bla, ale jak już to jakikolwiek by się takiej gry aktorskiej przydało, no kurwa.
Łe, łe, o tak, tak. Albo jak energii sobie.
A ja lubię wolno.
A ja lubię szybko.
Aby zamówić takie y, syfy. Przecież to te spodnie są, mają nawet dziury.
Mówiłeś przed sekundą, że są spoko.
Ale wiesz, zauważyłeś, że on jakoś tak patrzy się w tą kamerę i tylko w tą kamerę i operuje tylko
Rusz się, pokaż, że żyjesz!
róż dupą jak laski.
Jeśli ktoś myślał, że założę takie spodnie do na siebie,
Jak do na siebie to włożysz.
to grubo się mylił. Te rzeczy znajdują się jedynie tylko, aby zrobić nimi takie coś. Więcej do niczego. Jestem bardzo zezłoszczony. Żegnam się z wami, drodzy widzowie, ale wy zostawcie łapkę w górę.
Ojej, ojej.
Ja pier... Kurwa!
Ale wiesz co, takiego cringe'u dawno na YouTubie nie było w sumie.
Głupie.
Zazwyczaj cringe jest teraz na tym TikToku całym jebanym.
Dajmy mu jeszcze szansę, co?
O, mówisz pan.
No, dajmy mu jeszcze szansę.
Cześć! Ja jestem Bogaty Edek. W dzisiejszym odcinku zrobimy drogie versus tanie. To będzie papier toaletowy. Przed oglądaniem zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. Zapraszam Was do oglądania.
Nie pozwalałem sobie, żeby te same ubranie dotykało dwa razy mojego ciała. Panie bogaty, ale się zakłada pasek do spodni dla lepszego efektu.
Papier toaletowy jest ważną rzeczą do higieny każdego człowieka. Lecz dno społeczne, do którego zalicza się pięć procent społeczeństwa,
Czekaj, ja się zastanawiam, po chuj balantynka stoi.
Nie wiem, może być nasze...
Pamiętajmy, że balantynka nie jest jakimś mega wygórowanym alkoholem. Ona kosztuje za zero siedem pięć dych około.
pięćdziesiąt złotych.
What is going on here? Breakfast.
nie używa tego środka higieny osobistej, ponieważ ich nie stać. Jako alternatywę wybierają kolbę kukurydzy, która podrażnia nasz odbyt
Odbyt to nas piecze chyba, kurde, trochę, bo...
Popiołką, upioł.
do poziomu krwotoku. Jest to tak ubogi produkt, że nawet go ze sobą nie wziąłem, żeby wam pokazać. Wielu z was sądzi, że nie warto przepłacać za papier toaletowy, dlatego kupujecie szary papier,
Ale wiesz co? U Kruszwila to było tak zrobione, że, że wiesz, to się oglądało, bo wiedziało się, że to jest ustawione, a że coś odwala.
A. Ale on odwalał, jeszcze to w miarę tak odwalał z życiem, taką energią.
A, a tu się tak nudzi się tak totalnie, to jest takie monotonne.
Koleś cały czas patrzy...
Co tam?
No, ale w każdym razie, bo nie dokończyliśmy.
Bo coś się tam po prostu działo.
Coś się działo.
To było ustawione, ale...
Totalnego przegrywa. Ale mieli trochę talentu aktorskiego w sobie chłopaki. No nie można im odmówić.
Ja rozumiem, że to jest dla beki, ale to nie ma żadnej energii.
tak? Ym, który podrażnia wasz końcowy otwór przewodu pokarmowego. Kosztuje on zaledwie pięćdziesiąt groszy za rolkę. Ci, którzy odrobinę dbają o swój odbyt, sprawią sobie papier o nieco większej wartości.
Odżywczej.
Jest to papier wykonany z drewna mm, bukowego, który jest miękki w dotyku. Kosztuje on pięćdziesiąt złotych za rolkę. To jest właśnie ten papier. Mięciuśki. Um, osobiście, gdybym nie miał w pobliżu nic lepszego, a papier ten byłby na wyciągnięcie ręki,
Mm.
Prawdziwy bogacz Kruszwil podcierał się seteczkami.
I pił wodę z kibla, tak?
Z lodowca, kurwa.
użyłbym go.
Ja jako człowiek majętny do odkażania tych miejsc używam banknotów, które są zrobione z papieru termocholicznego. Oznacza to, że podczas kontaktu z wodą yy, nie moczy się.
No tak jakbym gdzieś to już kiedyś naprawdę tak widział.
Co oznacza, że mógłbym podetrzeć się kilka razy jednym banknotem. Lecz ja natomiast stawiam na wygodę i komfort. I za każdym razem używam banknotu o nominale sto złotych.
Chyba raczej stecz, kurwa.
Czy ty sobie wyobrażasz, jakbyśmy my tak nagrywali? Cześć, jestem Głęboki Stefan.
Kochani,
Proszę bardzo, Kuba, zaczynamy.
przezroczyste.
Będziesz teraz Głęboki Stefan.
Głęboki Stefan.
Tak, Głęboki Stefan. Dobrze, Kuba, nagraj, czym się podcierasz.
Jestem głęboki Stefan, ale ponieważ, że jestem taki głęboki, nie mogę się wycierać pieniędzmi jak prawdziwy bogacz. Nie mogę sobie też pozwolić na papier, bo on niestety się łatwo rozerwie i palec wleci mi w pupę. I nie powiem wam, który to palec, bo YouTube wyjebie strajka. Pierdolę, jak mi się nudzi, to wycieram dupę o ścianę i jest jak nowa, kurwa.
Dziękujemy. Udostępnijcie.
O, komar cię upi...
Płytki Johnny i pozdrów tam swoje żony.
Swoje żony, wszystkie po kolei.
Będą wiedziały, o co chodzi.
Wiesz, po paru latach robię wyrzut myśli z głowy. Mam tam tysiąc traków, także bądź gotowy, bo omijam te przeszkody i nie chcę już lukać twojej torby. Zabieraj to, młody, bo